Dzień dobry kochani, bardzo się cieszę, że znów się widzimy. Mam nadzieję, że Wy również podzielacie mój entuzjazm. Tutaj Vi będzie nam dawała dwa komponenty.
Here I come to save the day. Or wreck it.
Myślałam, że może trafi się jakiś fajniejszy tutaj encounter, żeby coś się zadziało fajniejszego. No ale będziemy mieć chociaż itemki. Także co, Jaxa dostaliśmy na początek, Egzotechy, Bastiony. Jakąś fajną drużynkę bym chciała przetestować, coś nowego, co jeszcze nie było. Ale jak wiadomo, w tej gierce sobie ciężko zaplanować, zobaczymy, co <laughs> będzie leciało tak naprawdę. Kolejny Jax, dwa Mundo. W sumie możemy sobie wrzucić Slayerów na razie. Raz, trzy Bana. Może Rasta kupimy? A jeszcze jest Shaco. Pierwszy augment. Cóż nam przyniesie? Jaki to będzie generalnie? Dużo pytań. Na razie mało odpowiedzi. Zobaczmy. Pryzmatyczne, okej. Pryzmatyczne spoilsy mega spoko. Może rolowanie. W sumie wiecie co? Tak sobie myślę, bo mamy ten augment, ten Prismatic Ticket i będziemy mogli rolować sobie sporo, więc chyba nikt nie idzie pod egzekucjonerów. Albo póki co po prostu nie ma ich wstawionych. I ja myślę, powtarzam, że nie najgorszym pomysłem byłoby iść właśnie pod nich i wyrolować sobie Gravesa, Rengara i Varusa na 3 gwiazdki. I oni będą wtedy mocni, więc taką drużynkę sobie właśnie teraz będę planować. Okej. Karuzela. What? <laughs> To ja łezkę bym chciała. Weźmiemy sobie od razu na Rengara. W sensie nie wiem, czy ja dobrze robię. <laughs> Mam nadzieję, że mi się to potem nie odbije jakoś źle. Ale zrobiłabym itemki pod i Rengara, i pod Vex. Tutaj Rabadon, no to na razie w sumie dałabym go na nią, na Vayne, chociaż ona chyba raczej mały użytek z niego zrobi, ale trudno. I co? I Bloodthirster. Spróbujemy, najwyżej nie wyjdzie. Oczywiście ktoś już idzie pod Twisted Fate'a. Naprawdę teraz się tak nie opłaca w ogóle planować iść pod Twisted Fate'a, bo statystycznie w każdej gierce, przynajmniej w tych, które ja grałam, co najmniej dwie osoby idą pod Twisted Fate'a.
Na razie i tak mamy lustrik, no to dobrze go podtrzymamy. Byle później z tego wyjść. W miarę szybko, bez problemów. Ja już widzę generalnie jeden problem. Bardzo duży problem. Mianowicie stworzyłam sobie już plan na drużynkę, a nie mam żadnej postaci. No jeszcze sobie Garena dorzucę w sumie na 10. Jakby się udało nie odpaść wcześniej. Co dostaniemy? O, dwa Gravesy. Wspaniale.
Darkness to darkness, light to light.
O, i itemek na Rengara. Varus. No to co? Hops. Podmianka. Wiecie co? Biorąc pod uwagę moją obecną sytuację z HP, to bierzemy last standa. Wygramy? Chyba tak, chyba koniec lustrika. Albo tylko taka, wiecie, tymczasowa przerwa, żeby dać taką nutkę nadziei i zaraz ją zabrać. Tak też może być niewykluczone. Ta gierka pokazuje, że jest zdolna do wszystkiego. Ta. Czyli jednak zostaje ta wersja z tą nutką nadziei, która zaraz zostaje odebrana. W brutalny niemal sposób, wręcz sposób. Brutalny. Daliście się mi nacieszyć jedną <laughs> wygraną rundą. 58 HP. Vex z łukiem. Tak jest. No i teraz tą Sennę wywalę, dam Vex, dobiję poziom i wstawię Ekko. I to jest pomysł, patrzcie się. Jak tu wszystko dobrze pracuje. I jak mamy ten łuk, to damy naszego stufa na Vex. To będzie najszybsza moja gierka. Najszybsza gra w historii. Nie no, jeszcze jest szansa, jeszcze się nie poddajemy. To już jest tylko do wygrania. Prawda? Prawda? Teraz by się przydało z wilków ta taka kula, która daje hapeki. To by była dobra szansa na comeback wtedy.
To wezmę dwa komponenty w sumie. Rengar Neeko. Pięknie. Co tak zrobimy? Na razie ubierzemy sobie Vex, a potem będziemy ubierać resztę załogi. Czyli tutaj Neeko jeszcze i tego Varusa. Fajnie by było szybko ich wyrolować, żeby też nie spędzić tutaj na tym poziomie dużo czasu, bo wszyscy wyjdą sobie w jakiś 8, 9, znaczy w 8 to na pewno, ale w 9, 10 i ja sobie zostanę z tyłu. Ktoś tu jeszcze ma 100 HP, 6 rapid fire'ów, o kurcze. No nieźle biją. A u nas co się dzieje? Nic ciekawego? No nie, no dlaczego? Widzicie? Chwilę nie patrzyłam i już. To znaczy to nie ma żadnego znaczenia, czy ja patrzę, czy nie, ale powiedzmy, że to dlatego. Co, coś pod tanka, nie? Znaczy połówka pod tanka, jakiś pasek, jakiś pancerz. Okej, mamy złotego Gravesa. Brakuje nam jeszcze dwóch Varusów, no i całkiem sporo Rengarów. A mamy 0 golda. No ale liczymy na to, że ten Graves chociaż coś tutaj wyciągnie. Varus, Vex. Git. No dobra, to teraz tego Varusa trzeba zacząć ubierać. Niech się coś trafi, proszę. Jakiś tutaj kolejny Rabadon. Shojin. Coś fajnego. Dwa itemki chociaż, żeby jakoś skleić, byłoby ok. Złoto też się przyda. Dobra, rzucę mu przełamywacza gardy w sumie. Rengar 2. No co, lecimy szukać? Nie no, Gragasa nie potrzebujemy. Jest Varus. Tak, brakuje nam jednego Rengara do złotego.
Chwila prawdy przed nami. Czy Varus sobie poradzi na tych itemach? A i owszem. Dobra, już bym się mógł trafić ten jeden Rengar i już bym zaczęła oszczędzać złoto. Bo bez niego to ja jestem póki co jak bez ręki. Dobra, tego Gragasa sel. Trafimy go. Do tego Garena to nawet nie ma co zbierać. O, jest i Gragas. Tylko najpierw trzeba dozbierać pieniądze, żeby dojść do poziomu wyższego. Ewentualnie w ogóle go wywalić, na ósmym po prostu wstawić tego Urgota, żeby mieć 5 egzekucjonerów. I zobaczymy, jak się gierka dalej będzie toczyć tak naprawdę. Bo może być tak, że będzie to mega git, a może być tak, że zaraz się pożegnamy z rozgrywką. Zobaczmy. Złoty Rengar, złoty Varus. I Graves też. No Vex już nie żyje. Ale tu Rengar skacze. Dobrze. Na razie nie będę kupować tego Gragasa, bo możliwe, że faktycznie będę po prostu zbierać coś innego, coś pod Vex. Weźmiemy jej Shojina. Tak myślę, że to będzie ok. Aktualnie pod Neeko też byłaby spoko. Crown Guard byłby spoko. Rękawica do krytowania. Generalnie spoko itemki się wylosowały. Dobra, to nie pozostaje nam póki co nic innego, jak troszkę nazbierać złota i wejść w ten ósmy. Rengar umiera, czy nie? Jeszcze Graves tam skacze. Pięknie. Nie po to ja zachwalam ich praktycznie w każdej gierce, że jak jest złoty Rengar i złoty Varus, to są free LP-ki, więc proszę mi udowodnić, że jesteście free LP-ki po prostu. Bo jak zajmę piąte miejsce, to będę zła, już więcej was nie będę rolować. Bo już generalnie po Twisted Fate ja już powiedziałam, że nigdy więcej nie idę. Także tego się trzymam. Teraz tutaj wielki test. Czy pod Rengara będę jeszcze kiedyś szła? Ojej.
Coming back from that.
Dobrze, że mamy last standa. <laughs> To jeszcze jest taki minimalny cień szansy na to, że coś jeszcze się tu uda wykminić z tego. Tego Urgota mi brakuje bardzo. By już był tutaj jak zbawienie po prostu. Dobra. Szkoda, że nie mam na tego Urgota itemków. Przydałyby mu się. Fajnie by było, jakby miał srebrna Samira. Czyli będzie problematycznie, coś mi się wydaje. Ale my tutaj zdobyliśmy fajne statystyki z tego last standa, więc może coś jeszcze tutaj będzie. Dobra, chyba co? Top 4 mamy. A jeszcze nie. Tak, już mamy top 4. Super, będą punkciki, także ten Rengar jeszcze będzie grany, tylko może uda mi się jakoś bardziej sensownie pod to pójść. To co teraz będzie karuzela, jak uda nam się to przeżyć, to coś pod Urgota. W ogóle się czasem tak muszę zastanowić, bo po prostu jak oglądam walkę i tak się skupiam na różnych rzeczach, to czasem zapominam, co ja chcę powiedzieć, dlatego czasem są takie przerwy. Wygraliśmy tą rundę. No dobra, top 3 już jest. Jest szansa na top 1 nawet. Proszę bardzo. Pierwszy ma 2 życia, drugi 2 życia i ja taka ostatnia 1 HP.
Die or something.
No dobra, proszę bardzo, witam ładnie. Co, ostatnia walka to Selniko. Chociaż Urgota 2 też już <laughs> nie zdobędę. No ale... Dobra, damy jeszcze tej pasek. Żeby miała tutaj jeszcze statystyki dodatkowe. I próbujcie wygrać mi gierkę teraz. Moja przyszłość zależy od Was po prostu. Przyszłość LPK-owa oczywiście. Moi kochani, bardzo dziękuję. Jak zawsze przynosicie mi szczęście. Udało się zrobić po prostu potworny comeback, którego się w życiu nie spodziewałam. I ta gierka zaprowadziła nas do Golda 3. Także jeszcze nadal wiele przed nami. Do zobaczenia.